Myślę, że najwyższa pora oficjalnie już otworzyć Miejską, Powiatową i Miejską Bibliotekę Publiczną w Proszowicach. Ta pierwsza część to jeden z najstarszych budynków w mieście Proszowice. Tak jest. Zapraszamy do asystowania nam. Proszę Państwa, kroimy. Otwieramy, przecinamy. Uwaga, 3, 4. Poprosimy o brawa na pamiątkę.
Czytanie książek może przyczynić się do tego, że prawda będzie dla nas nauką życia, mądrość podstawą naszej pokory, a ludzie łatwiej będą się ze sobą porozumiewać. Prośmy dzisiaj, przed tym wejściem, aby Bóg swoim błogosławieństwem podtrzymywał wszelkie wasze działania związane z przechowywaniem, rozpowszechnianiem książek i uczynił was głosicielami prawdy.
Oczywiście, proszę Państwa, ta nasza nowa powiatowa i miejska biblioteka publiczna nie powstałaby, nie byłoby jej, gdyby nie wsparcie ze strony naszych władz na każdym etapie realizacji naszego projektu. Chciałam bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi Grzegorzowi Cichemu. Serdeczne podziękowania dla naszej pani skarbnik Gminy Miasta Proszowice Anety Lipowieckiej. Dziękuję serdecznie panu kierownikowi działu inwestycji. Dziękuję, proszę Państwa, wszystkim przedstawicielom firm, których też realizacja naszego projektu by się nie udała.
4 marca postanowiliśmy, skoro już jest wszystko gotowe, uroczystość była zaplanowana na 14 marca, ale te 10 dni wcześniej udostępnić bibliotekę czytelnikom, żeby mogli się już zapoznać, oswoić, korzystać z księgozbioru, bo biblioteka przez 2 lata ponad, pani dyrektor, była w wynajętym budynku jednorodzinnym na ulicy Kosynierów, gdzie było bardzo, bardzo ciasno. Część książek była w ogóle w piwnicy, część w pudełkach, więc żeby już mogli najmłodsi i starsi korzystać z biblioteki, 4 marca symbolicznie przekazaliśmy pani dyrektor klucze i ta biblioteka już służy naszym mieszkańcom.
W odwiedziny wnet przybędą dobra wróżka i Kopciuszek, miś Uszatek z przyjaciółmi. Pięknie ich powitać muszę.
W kwiatku tulipana śpi mała dzieweczka. Wszystkie dzieci wiedzą, że to.
Calineczka!
Ja jestem szczęśliwa, jestem dumna z tej biblioteki i wszystkie osoby, które były przy mnie, których tutaj nie byłabym w stanie wymienić i pomagały w tym, aby dzisiejsza uroczystość się mogła odbyć. Także dziękuję bardzo serdecznie. Te osoby, którym te słowa dedykuję, wiedzą na pewno, kogo mam na myśli. Dziękuję ślicznie.
Książka jest czymś wspaniałym, czymś, co sprawia, że nie tylko możemy zdobyć ten pokój i spokój wewnętrzny, ale książka jest tym, co daje nam tę możliwość bycia osobami o wielkiej empatii, osobami, które są w stanie zrozumieć innych. Jeśli Państwo są w stanie zrozumieć teksty Platona, Arystotelesa, czy Tomasza z Akwinu, czy innych autorów nowożytnych, to Państwo zrozumieją doskonale wszystkich tych, którzy żyją wokół nas. Nie będą Państwo mieli z tym naprawdę żadnych problemów.
Ważne jest to, żeby właśnie przede wszystkim dzieci odłożyły telefony całkiem na bok, wzięły książkę do ręki, czytały, rozwijały się i budowały swoją wrażliwość.
Jak się wpiszemy w ten klimat, pani dyrektor?